Odcinek 9. Skąd czerpać wiedzę na temat innowacyjnego biznesu? Źródeł na temat wiedzy dotyczącej zakładania i prowadzenia biznesu jest bez liku. Właśnie sięgnąłeś po jedno z nich. Internet. Pod tym pojęciem, niczym w matrioszce, kryją się ogromne możliwości. Internet są to bowiem rozliczne portale, fora i blogi. Ma on tę zaletę, że jest prawdziwą kopalnią wiedzy. Ale jak to w kopalni, trzeba się przebijać przez kolejne pokłady, żeby dotrzeć do cennego surowca. Jeśli zatem wolisz wiedzę bardziej usystematyzowaną, sięgnij po branżowe wydawnictwa, książki, e-booki, audiobooki lub odpowiednią prasę. Na rynku jest wiele specjalistycznych tytułów. Możesz też skorzystać z doświadczenia znajomych przedsiębiorców, poprosić ich o radę lub konsultację. Jeśli nie masz odpowiednich znajomości, warto zainteresować się networkingiem. To coraz popularniejsza metoda zdobywania kontaktów, czy to z potencjalnymi partnerami biznesowymi, czy z klientami. W Polsce działa już wiele klubów biznesowych udostępniających sieci kontaktów. Inną formą zdobywania wiedzy na temat zakładania i prowadzenia biznesu są profesjonalne szkolenia. Na rynku działa wiele firm, które przeprowadzą cię przez skomplikowane zagadnienia, czy to z zakresu rachunkowości, technik sprzedaży, umiejętnego zarządzania, czy też prawa pracy. Oferta rynkowa jest coraz szersza, a w związku z tym ceny także stają się coraz bardziej przystępne. Oczywiście możesz też zrobić miks i połączyć różne źródła informacji. Od przybytku głowa nie boli, a jeśli już, to portfel pęczniejący dzięki efektywnemu prowadzeniu własnej firmy jest bez wątpienia przyjemną dolegliwością. Powodzenia. Zespół Platformy Inwestycyjnej symultana.pl.